Te kwiatki się niszczą, jej! <clears throat> To znaczy ten tego... Cześć wszystkim, jestem SenseiCop i witam was bardzo serdecznie po raz kolejny w moim Zagrajmy w Plants versus. Zombies. I ostatnio, jeżeli pewnie pamiętacie, przeszliśmy sobie wszystkie te łatwe survivale. I dzisiaj zajmiemy się pierwszym z tych trudniejszych survivali, a będzie to Survival Day Hard. I tak, tak już jak pewnie ostatnio mówiłem, mm, będę się starał przechodzić po prostu na jedną sesję nagraniową taki jeden survival, bo jednak wiecie, one są trochę dłuższe i tak dalej. Więc w sumie, jakby nie patrząc, wchodzimy już na ostatnią prostą tego let's play, tak, do, tak dosłownie, bo już nam zostało tylko ta piątka tych poziomów tutaj, w tej takiej linii poziomej, więc wiecie, już jesteśmy na ostatniej prostej tego let's playa, więc może zacznijmy już pierwszy z tych poziomów, czyli Survival Day Hard. I ja też tutaj osobiście zbytnio kombinować już na tych trudniejszych poziomach nie będę. Tylko może po prostu wezmę taki skład roślin, który może mi dać taką pewną wygraną. Więc może, nie wiem, wezmę sobie coś, mm, coś takiego. Może jeszcze kabaczek. Ewentualnie jalapeno. I co jeszcze? Tak w sumie co do tej ostatniej rośliny nie jestem za bardzo pewien. Bo jednak to jest taka nasza pierwsza fala, więc ona nie będzie zbyt trudniejsza, więc zbyt trudna, więc może wezmę po prostu jeszcze kolczatki i modyfikacje do nich. W sumie myślę, że to nie będzie głupim pomysłem. Jej, niczego nie zapomniałem chyba na poziom zabrać. Przynajmniej tak mi się wydaje. I też tak, jak już ostatnio chyba o tym wspominałem, w tych trudniejszych survivalach, czyli tych, którymi się teraz będziemy zajmować, będziemy musieli przetrwać mm, dziesięć flag, a nie pięć, jak to miało ostatnio miejsce. I właśnie też tutaj już możecie zobaczyć, że będzie to troszeczkę inaczej wyglądało niż to wyglądało mm, w tych całych poziomach mm, łatwiejszych. No w sumie to będzie po prostu wyglądało tak, że tutaj będziemy mieli tak jakby dwie flagi mm, w jednej takiej wielkiej całej fali zombie. I że po prostu, wiecie, będziemy um, mogli swoje rośliny, z tego co kojarzę, wybierać dopiero jak mm, dopiero tak jakby co dwie flagi, że na tej jednej fladze nie będziemy mogli wybierać. Czyli wiecie, dopiero będziemy mogli mm, przejść do wyboru swoich roślin chyba dopiero po tej drugiej fladze.
A tak będziemy musieli to się męczyć z tym składem roślin, który sobie wybraliśmy na poziom. Więc to jakby nie patrząc będzie mm, troszeczkę... Um, do czego ja dążyłem? W sumie chciałem powiedzieć, że to będzie tak mniej więcej właśnie um, trochę takie utrudnienie, bo jednak będziemy musieli z tym składem roślin wytrzymać dwie flagi i będziemy mogli dopiero um, swoje rośliny tak jakby zmienić, czy coś ulepszyć po drugiej fali. Więc oczywiście to będzie o tyle trudniejsze, że będziemy, że gra już nam od razu będzie po prostu zombiaki rzucała też na tą drugą falę, czyli będziemy musieli po prostu wybierać też mm, swoje rośliny pod kątem tej drugiej, trudniejszej fali. I czy tu mi go zjedzą, tu mi go zjedzą? A może masz kabaczka, chłopie, bo za dużo tutaj mi chciałeś problemów przysporzyć. A ja oczywiście czegoś takiego akceptować nie będę. I tutaj w sumie za bardzo chyba nie widzę różnic, czy będę sadził te kata popcorny, czy te kapusta pulty, bo i tak później je zamienię na, na te całe melony. Bo jednak wiecie, te melony i tak czy siak zadają większy damage i tak dalej, to nie opłacałoby mi się trzymać tutaj tych kapusta pult. Ale na samo rozpoczęcie tego poziomu one będą i tak czy siak dobrym pomysłem. Bo jednak, wiecie, potrzebują mało słońca, jakiś tam początkowy damage zadadzą. Przy okazji szybko możemy od razu już swoją ofensywę zbudować na tym poziomie. I też oczywiście już będę tutaj modyfikował sobie słoneczniki, żeby mieć tego słońca jak najwięcej. I okej, zaraz będziemy mieli pierwszą falę zombie. I oczywiście z tą falą nie powinniśmy mieć żadnych problemów, no bo jednak nasz skład wygląda już teraz całkiem obiecująco. Może tylko sobie przy następnej fali wezmę jeszcze orzechy. To może nie będzie głupim pomysłem. I teraz już w międzyczasie też oczywiście mogę zacząć sadzić mm, e, kolczatki. I oczywiście kolczatki będą lepiej współpracowały z orzechami, no bo jednak wiecie, te orzechy troszeczkę zatrzymają mm, tych całych zombiaków i wiecie, wtedy, wtedy te kolczatki jednak będą mogły dłużej ten damage zadawać. I kurczę, nie wiem, coś, jakąś taką chrypę dzisiaj mam czy coś.
No okej, jak widzicie, ta, pier- ta pierwsza fala była no komicznie łatwa. I dopiero teraz już widzę, wiadrogłowi się pojawiają. Ale z nimi też nie powinniśmy mieć jakiegoś problemu. Więc może już teraz od razu zacznę po prostu zamieniać na melony, bo w sumie dlaczego by już teraz nie zacząć? W sumie to może być dobry pomysł. I tu może dla pewności kabaczka gościu niech będzie miał, chociaż i tak widziałem, że już mu to wiadro z głowy spadło. No w sumie dla pewności kabaczków też trzeba czasami poużywać na tych poziomach. Tu już może też dam drugą kolczatkę. I oczywiście z tym pierwszym mm, survivalem nie powinniśmy mieć jakiegoś większego problemu, bo jednak jest to pierwszy z tych trudniejszych, więc gra jeszcze tak jakby na początku będzie chciała nas oswoić z tym, że to już nie są te łatwe i że jednak tu będziemy musieli się bardziej postarać czy coś w tym rodzaju. I tutaj też widzę, że gościu się daleko przedarł, ale już kabaczek też jakby co jest uszykowany. Oczywiście nie, poz- nie pozwolę że na to, żeby jakiś ząbek mi tutaj moje rośliny bezkarnie zjadał. Za chwilę chyba też zacznę sadzić tę całą modyfikację do kolczatego, o już w zasadzie teraz mogę. Bo jednak widzę, że ci wiadrogłowi się troszeczkę przedzierają zbyt daleko. I druga fala zombie. Czyli po niej będziemy mogli znowu sobie troszeczkę nasz skład mm, poprawić czy coś w tym rodzaju. W sumie jeszcze słońce na orzech, na te... Chciałem powiedzieć, że w sumie na te melony jeszcze słońce tam nie miałem, a chciałem, bo chciałem niby usunąć już od razu te całe kapusta pulta, ale zauważyłem, że tam słońca jeszcze nie miałem. I tutaj już też nie będzie potrzebny kabaczek, a już jakby co chciałem go tutaj przygotować. Więc okej, dwie flagi za nami. I o, tutaj widzę, że mamy balona. W sumie nie spodziewałem się go za bardzo na tych poziomach. Ale okej, za to będziemy mogli sobie przygotować kaktusy. Więc na ten... Na tą, na te dwie flagi bym sobie zabrał coś w... Coś w takim rodzaju. Jeszcze oczywiście też mm, te kolczatki, orzechy. Oczywiście te całe, te całe kaktusy, one tu będą bardzo, bardzo przydatne. Czy jeszcze powinienem coś specjalnego zabrać?
Myślę, że może sobie wezmę jeszcze te kata popcorny, jakbym tam gdzieś potrzebował je zamienić, czy coś w tym rodzaju. Więc okej, może tutaj zacznę sadzić te całe kaktusy. Bo jednak nie chciałbym ich zamieniać za kata popcorny. A na tym poziomie chciałbym sobie zabrać jak najwięcej słońca, więc będę sobie jeszcze modyfikował też ten drugi rządek mm, tych moich słoneczników. Z przodu oczywiście cały czas będziemy sadzić kolczatki. Oczywiście one nam się tutaj mogą bardzo przydać i bardzo pomóc. I tak, już teraz zombiaki będą wychodziły oczywiście w troszeczkę większych ilościach. A my już za chwilę będziemy zabezpieczeni na wypadek tych całych, tych całych balonów, bo już tylko jeden kaktus został mi do posadzenia. Więc okej, tu jeszcze chyba już ostatnia kolczatka i teraz będę mógł je modyfikować. Więc oczywiście też za to od razu zabiorę. I teraz zombiaki już nie powinny być żadnym zagrożeniem na tej, na tych dwóch falach. Zresztą jedna z nich już dochodzi do końca. Za chwilę, wiecie, wejdzie wielka fala, znowu pojawi się ten piękny czerwony napis. Więc może posadzę już tutaj mm, osta- ostatniego melona. Za chwilę zacznę je również modyfikować.